Te siekane kotlety to będzie Twój jutrzejszy obiad. Zanim zaczniemy gotować, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. Paprykę oraz cebulę pokrój w drobną kostkę, a surowego brokuła posiekaj. Pierś indyka pokrój w kostkę, a następnie drobno posiekaj. W misce połącz przygotowane mięso oraz warzywa. Dodaj tarty ser, przyprawy oraz majonez i jajka. Składniki wymieszaj, a następnie dodaj mąkę. Masa powinna być dość gęsta. Składniki do przygotowania kotletów znajdziesz w opisie. Z masy uformuj 12 równych kotletów. Do przygotowania kotletów możesz również wykorzystać pierś kurczaka i warzywa, które lubisz najbardziej. Posmaruj je olejem i piecz w 200 stopniach Celsjusza przez około 30 minut. Jeśli wolisz, kotlety możesz usmażyć. Gotowe kotlety podawaj z ulubionymi dodatkami. Smacznego!